Tłumy gości na samorządowych dożynkach powiatu starogardzkiego w rolniczej stolicy Kociewia, Bolesławowie.
Ja podziwiam kociewskich rolników, bo oni naprawdę należą do najlepszych w Polsce. To jest prawda, to jest po prostu fakt. O tym świadczą ich wyniki i ja im życzę tego, żeby oni dalej byli tak wspaniali, jak są, mieli takie osiągnięcia, takie wyniki.
Obowiązkowo dożynki rozpoczęły się korowodem oraz dziękczynną mszą. Nie zabrakło również starostów dożynek. To bardzo ważne święto dla powiatu starogardzkiego.
Jesteśmy w centrum, w sercu edukacji rolniczej, mogę śmiało powiedzieć, Pomorza. Stoimy przed internatem, w którym na co dzień mieszka około 250-60 uczennic i uczniów. Zostają rolnikami, hodowcami, ludźmi związanymi z ochroną środowiska czy architekturą krajobrazu. Dzisiaj to ich święto, święto ich rodziców, święto ich rodzin.
Święto plonów to znakomita okazja, aby docenić niełatwą pracę rolników.
To nasz obowiązek, żeby tym rolnikom zrobić takie właśnie spotkanie tego typu, jakie tu jest, żebyśmy się wszyscy mogli spotkać, porozmawiać.
Samorządowe dożynki powiatu starogardzkiego połączone były z 28. wystawą i pokazem zwierząt hodowlanych, targami rolno-ekologicznymi oraz 10. Pomorską wystawą bydła mlecznego.
Trzeba poświęcić trochę czasu, żeby wszystko miały tak jak trzeba, żeby zdrowe jedzenie, suchutko i wtedy nie ma żadnych problemów zdrowotnych. Naprawdę żyją sobie dobrze i rozmnażają się.
Jestem bardzo mile zaskoczona wystawą. Poziom jest bardzo wysoki, zarówno jeśli chodzi o zwierzęta, jak też ich przygotowanie do wystawy.
W organizację dożynek aktywnie włączył się również gospodarz wydarzeń.
Jesteśmy szkołą, która od 78 lat kształci kadry dla polskiego rolnictwa i nie wyobrażamy sobie, żeby takie imprezy jak dożynki, jak wystawy zwierząt odbywały się bez udziału młodzieży.
Na dożynkach nie mogło zabraknąć również pyszności od kół gospodyń wiejskich.
Przygotowaliśmy ciasto, mamy zapiekaneczki, kawusie, bigos.
Chleb ze smalcem i kiszonym ogórkiem, bigos z kopytkami i strogonow.
20 rodzajów ciasta. Na gorąco mamy pierożki, mamy leczo, mamy potrawkę.
W programie dożynek również konkursy na zagrodę, wieś czy wieniec. Najpiękniejszym wieńcem okazał się wieniec koła gospodyń wiejskich
w Koterze.
Koterze. Goście wydarzenia doceniają inicjatywę. Czego życzą rolnikom?
Aby ceny były wysokie za zboża, a wszystko inne niższe.
Można poznać dużo ciekawych ludzi, trochę się zintegrować.
Żeby się lepiej wiodło.
Jest sympatycznie, fajnie, wesoło i można sobie coś kupić.
Niczego nie brakuje, ani jedzenia, ani zakupów.
Fajna sprawa, bo dużo ludzi z miasta nie zna zwierząt, nie zna, jakie są maszyny rolnicze, po prostu z telewizji, a tutaj wiadomo, na żywo można zobaczyć.
Tegoroczne samorządowe dożynki powiatu starogardzkiego już za nami. Rolnikom życzymy odpoczynku i obfitego kolejnego roku.
Polecamy również zobaczyć Dzień Serca w Starogardzie Gdańskim oraz Postaw nam kawę. A jeśli podoba Ci się nasza praca, kliknij filiżanką kawy na naszej stronie. Dziękujemy za wsparcie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.